No, witajcie moi mili. To już środa, piąty marzec. Zaraz się nam jednak ta wiosna i astronomiczna, i kalendarzowa zrobi. Chociaż dzisiaj mało jej było chyba na zewnątrz. Nawet no, wczoraj już było zimno, ale dziś powiem wam, że e, przestrzeń taka ciężka, ale może nie dlatego, że same warunki przestrzeni, ale właśnie ta pogoda e, taka jest, no, e, dość, dość upierdliwa, można by to tak powiedzieć. E, I to wszystko też oddziaływuje na nasze odczucia, myślę, więc e, siłą rzeczy w pozytywnym aspekcie stymuluje te wszystkie treści, o których wczoraj szaman dużo mówił, bo jednak mocno właśnie ta przestrzeń jest ciągle zmacerowana i tam myślę, że maceracja się do końca utrzyma. Tak często szaman będzie to pewno jeszcze powtarzał, no ale, ale być może wyłonią się właśnie jeszcze inne kompatybilności z tego. Tym bardziej, że wczoraj trochę było o, o tej naszej, można powiedzieć, bardzo często przyblokowanej energii pochodzącej z reguły właśnie ze strony rodowej ojca, bo dotyczącej siły ży- życiowej, bo tam największe te mm, zranienia w nas tkwią, ale niektórzy mogą to dostrzec, można powiedzieć, u e, przeciwnym aspekcie. Bardzo często jest tak, że niekoniecznie e, ojciec pełnił taką rolę, czasami matka, mimo że to jest no, troszeczkę inna energia, szczególnie w tym okresie, kiedy e, najbardziej dziecko jest podatne na takie wpisy, bo to właśnie okres gdzieś do siódmego roku życia to jest, można powiedzieć, taka podstawa i kwintesencja wszelkich wpisów takich rodowych w polu, które no potem uaktywniając się utrudniają trochę życie, ale pamiętajcie, że z pewnego poziomu no też tutaj pełnimy z jednej strony Po części zaznaczam, że z pewnego poziomu, na pewno nie z poziomu istoty, która tutaj się w tym ciałku wtedy przejawia, bo ona tutaj jest no, rzucona w to i kompletnie by tak nie chciała być mm, traktowana, natomiast z poziomu świadomości bardzo często jest to już e, takie działanie wręcz celowe, które nie do końca e, jest kompatybilne tutaj z odczuciami właśnie osobowości, czy to dziecka, czy, czy czasami już dorosłego człowieka. To może w dużym, w dużym konflikcie stać. Zupełnie co innego potrzebne jest nam z perspektywy świadomości, a zupełnie co innego osobowość traktuje jako rzeczy, które są dobre i użyteczne. Dopiero z czasem zaczyna się w tej plątaninie absurdów i utopii troszeczkę matrixowej dostrzegać co, że de facto jest faktycznie wartościowe i co ją buduje, ale to wcale takie łatwe nie jest, jak sami wiecie. Także tutaj warto te aspekty prześledzić z jednej i z drugiej strony, tym bardziej, że ten czas to wspiera, ale jutro już będziemy mieć znowu niebieską rękę, więc taki impuls uzdrowienia pewno na przestrzeni się pojawi, odczuwalny, i to już powoli będziemy się zbliżać, może nawet nie powoli, bo to już niewiele zostanie do tego finału, bo od jutra cztery kiny, także, także już pępek Tzolkin osiągamy. To jest pierwszy finał, potem drugi finał w okolicach, w okolicach, bo zaznaczam, że przypuszczam, że to nie będzie gdzieś tam dwudziestego pierwszego marca, czyli yy, przesilenie, ale jakieś tam okolice, raczej plus niż minus, więc raczej później niż wcześniej, yy, dwa trzy dni. Zobaczymy, czy yy, ten punkt, można powiedzieć, który no, definitywnie z perspektywy szamana, przynajmniej na tą chwilę tak jest. Myślę, że tutaj już nie będzie opcji zmiennych, aczkolwiek w polach indywidualnych istot, które pewną pracę zapoczątkują taką mocną, ten ruch energii może siłą rzeczy potem do zatrzymania pewnego tych procesów jeszcze trochę trwać i to należy odróżnić. Zupełnie czymś innym jest praca w przestrzeni swojej, a zupełnie czymś innym jest przepływ potencjałów czy, czy praca przestrzeni. No i można to nawzajem w pewien sposób się tym wspierać, raczej przestrzenią niż, niż wspierać przestrzeń, bo z reguły na wspieranie przestrzeni to, to takich opcji nie ma w istotach. Sporadycznie mogą się pojawić, ale to muszą być całkiem szalone istoty. No i przede wszystkim jeszcze stworzyć do tego możliwości, co już jest totalnym szaleństwem. No ale to jest, to jest inna bajka i tego tu szaman przynajmniej dzisiaj rozwijać nie będzie. Także zobaczymy, co ten biały solarny łącznik nam tutaj przyniósł, bo szaman też się z tym nie zapoznawał do tej pory. Dziewiąty kin, dziewiąty ton, przepraszam. Tylko pełna klarowność i mówienie prawdy mogą otworzyć mi oczy. Dziś dowiem się, co zatruwa mi życie i czego powinienem się pozbyć. Dziś nie będę zły, jeśli coś stracę. W każdym negatywnym zdarzeniu znajdę choćby jeden pozytywny aspekt. Dziś puszczam w niepamięć przeszłość i wszystkie urazy do ludzi. Tylko tak doświadczę wielkiej ulgi i nie zburzę spokoju innym. No, to dzisiaj jakoś szaman głęboko tego komentować nie będzie. Negatywnych zdarzeń to tylko tytułem komentarza do tego zdania pośrodku czwartej linijce od góry, że negatywnych zdarzeń z perspektywy szamana nie ma, są tylko zdarzenia, z których się uczymy i są zdarzenia, które mają zbyt mocne oddziaływanie na nas i niestety zamiast się uczyć, to dostajemy jeszcze wciry. No i lepiej właśnie minimalizować, czyli jednak pracować nad zdolnością uczenia się, a nie mongolizacją swoją, bo, bo ona jest po prostu bolesna, no ale sami wiecie, że nie jest to, i szaman ciągle mówi, nie jest to proste. Także wracając jeszcze do różnych odczuć, które siłą rzeczy na przestrzeni się pojawiają, przy waszej przestrzeni się pojawiają, no to one takie yy, mogą znowu yy, aktywować takie pola, yy, mogą być aktywowane takie pola, które no, yy, prowadzą w takie obszary, które się wydawało, że yy, niekoniecznie yy, funkcjonowały już w zasadzie. Z jednej strony być może się wydawało, że były przepracowane, z drugiej strony w ogóle ich wcześniej nie obserwowaliśmy. No bo z tego względu tak się dzieje, że to jest ten ostatni czas wyrzucania pewnych treści. No i to takie zmacerowanie przestrzeni szamanowi się całkiem podoba to słowo maceracja, ono jest takie adekwatne. Jest, jest bardzo mocne. Z perspektywy szamana w zasadzie wszelkie ruchy oddziaływujące na przestrzeń wręcz zostały zatrzymane, bo wszyscy ci, którzy mają takie możliwości, doskonale czują, że nie ma to teraz większego sensu. I tak to nic nie zmieni, natomiast ilość energii potrzebnej do tego, żeby, żeby to była skuteczna, obojętnie, trzeba to inaczej zacząć, obojętnie ile energii zostałoby zaangażowane, to i tak skuteczność by oscylowała wokół zera. Natomiast ewidentnie przy okazji tego procesu w tej przestrzeni pojawiają się skutki działań wcześniejszych, szczególnie właśnie różnych technologii, szczególnie zeszłorocznych jeszcze. No i niestety to się wszystko tutaj tak kumuluje. Tutaj te wszystkie procesy harpa i harpopochodne mają olbrzymią bezwładność. One się powoli rozpędzają, ale właśnie w momencie, w którym następuje kulminacja, ten moment, w którym następuje kulminacja, jest no zupełnie mocno oddalony od czasu oddziaływania bezpośredniego. No i mniej więcej to tu teraz też się to tak nakłada. I moim zdaniem nie jest to celowe. Tutaj troszeczkę właśnie ta stymulacja się wymknęła, tak jak nieraz mówiłem, spod kontroli i dlatego, dlatego też ten czas jest taki dość trudny i dzieją się rzeczy takie z punktu widzenia odczuć ludzi. Zaznaczam tych, którzy się przełączają, nie tych, którzy w pewien sposób no, już te odczucia mogą mieć całkiem takie mm, mało przewidywalne z racji tego, że, że tutaj już nie idą w zgodzie z przestrzenią, tylko, tylko mówię tu o was i o tych wszystkich, którzy z tego, z tego czasu korzystają. No ale trzeba też pa- patrzeć na taki pozytywny tego aspekt, że w gruncie rzeczy być może się okaże, że to wszystko przestrzeni służy, bo dzięki temu wyrzucane są treści i potencjały, które być może ukryłyby się w zakamarkach i w jakiś sposób mogłyby tak być przeniesione tak trochę jako pasażer na gapę do przyszłości, czyli do tego czasu już, do którego zmierzamy. A tak po prostu siłą rzeczy będą miały okazję, czy mają okazję się rozpaść, rozłożyć. No tak jak też często kiedyś mówiłem, przeniosą je istoty, które te treści trzymają, ale, ale no, będą trwać tak długo, jak długo będą te istoty żyły i tyle. Z powrotem z przestrzeni tych istot w przestrzeni tutaj naszej się one nie zapiszą, nie będzie takiej możliwości, chociaż dobrze jest zawsze powtórzyć, że pewnym nie można być niczego, bo zawsze może nastąpić aspekt, który w zasadzie jest prawie że nieprawdopodobny, ale jeżeli jest światło, to i cień odpowiedni do, do tego światła i adekwatny również jest i o tym zawsze należy pamiętać, ale myślę, że tutaj jednak czekają nas opcje takie rozwojowe bardziej niż nierozwojowe, aczkolwiek na pewno trzeba będzie jeszcze nieraz mocno oddychać. No i cóż, moi mili, rzucam okiem na czata na koniec, bo dziś będzie tak spokojnie.
No nie ma, widzę, żadnych. Ale z rozkminkami skomplikowanymi widzę. Ale to... Słucham? Mhm. No ale to geoda jest specyficzna, szamańska bardzo. Jeszcze rolę mocną może spełnić, bo ona kiedyś została, specjalnie szaman gdzieś po nią jeździł aż do Czech. Cały dzień się głowił, dwoił i troił, którą z tych, które właśnie wtedy miał do wyboru przywieźć. No i dopiero post factum się okazało, że to był właściwy wybór, a tak do końca na początku nie zdawał sobie z tego sprawy, ale o tym może też kiedyś, może jeszcze jej potencjał się przyda. W geodach, słuchajcie, też bardzo specyficzne algorytmy. Można powiedzieć, że te wszystkie ametystowe kamienie i głównie geody właśnie ametystowe też bardzo specyficzne algorytmy przyniosły w okresie fali. W zasadzie to są, słuchajcie, kamienie, które no niewiele więcej chyba niż dwadzieścia kilka lat się, no pewno ponad trzydzieści w sumie, ale na taką skalę masową, no to w zasadzie gdzieś to wszystko się zaczyna od chyba końca siedemdziesiątych albo nawet osiemdziesiątych lat wydobywać. Wcześniej po prostu nie było technologii i wiedzy na ten temat i to wszystko, co te ametysty, które tutaj, do których człowiek miał dostęp, no to były albo jakieś tam łupinki, które zostały wy, wyrzucone na powierzchnię, albo no niezwykłe rzadkości. Natomiast po, jak w momencie, kiedy przyszła technologia, okazało się, że w Ziemi jest tego mnóstwo w różnych e, częściach globu, głównie, głównie w Brazylii, ale nie tylko. No i na ten czas właśnie fali te geody, które no niosły ze sobą bardzo specyficzne, w swojej strukturze miały zamknięte, bardzo specyficzne algorytmy, które, które no tam tworzyły się, można powiedzieć, w procesach fizykochemicznych zachodzących w Ziemi przez setki milionów lat i zostały w takiej formie przechowane, niezniekształcone żadnym oddziaływaniem, można powiedzieć, tutaj na powierzchni planety, żadną technologią, żadnymi manipulacjami na matrycach i one też zasiliły w taki bardzo pozytywny sposób całą biosferę, takimi bardzo rzadkimi algorytmami. One mają jeszcze w sobie bardzo duży potencjał. Szaman chyba już o tym mówił kiedyś tam dawno w audycjach. Jeszcze powiem szczerze, że być może, być może szaman znajdzie również właśnie opcję, żeby ten potencjał, który drzemie w geodach, jako w ogóle takich skamienialinach, skamielinach specyficznych, otworzyć, bo to nie jest sprawa otwarta, trzeba tutaj by przeprowadzić pewne działania, ale to jest, jak większość tego typu pracy, taka no specyficzna, zajebista rzecz do wykonania, ale jak zbierze się energia na przestrzeni, to być może, być może to wykonamy. Ja jestem tego świadomy już ładnych parę lat, ale do tej pory nie było, nie było takiej możliwości, ponieważ to takie musi być synergiczne i zorkiestrowane mocno na wielu poziomach działanie, najlepiej wielu istot, a nie jednej, bo, bo jedna to by musiała kilka miesięcy pewno z życiorysu. Zresztą nie ma to sensu w zasadzie, bo jest sens takie rzeczy robić wtedy, kiedy korzysta z tego od razu grupa ludzi, którzy może, którzy mogą to, te algorytmy, które dzięki temu się właśnie otworzą, czy do nich dostęp się otworzy, można wnieść do środowiska. Inaczej nie ma to w ogóle najmniejszego sensu. Ale zobaczymy, bo właśnie taki rok zapowiada się, że być może nawet przy okazji szkół tegorocznych będzie taki, taka, taka opcja, żeby się tym zająć. Zobaczymy. Trudno na tą chwilę to powiedzieć, być może to będzie zupełnie inne działanie. Ale to też taka informacja ciekawa, jak, jakby do tego doszło, może szaman da wcześniej, bo to może być bardzo, bardzo fajne i również spektakularnych doświadczenia dla tych wszystkich, którzy będą w tym uczestniczyć, bo, no, bo to są bardzo mocne potencjały. Ale zobaczymy, słuchajcie, szaman takie rzeczy robi wtedy, kiedy no, jak gdyby przestrzeń jest na to gotowa. A to jest wszystko kwintesencja tego wszystkiego, co się tutaj dzieje, można powiedzieć głównie na poziomie świadomości planetarnej, czyli tego, co ma na nią największy wpływ, a więc świadomości ludzi. No dobra, widzę, że się nic nie pojawia. W takim razie, moi mili, życzę wam dobrej nocy. Jutro może będzie trochę dłużej, bo w niebieskiej ręce może szaman będzie chciał więcej, więcej powiedzieć. Ale to wszystko się okaże. Trzymajcie się, moi mili. Dobranoc.